Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Już mam zamontowane GoPro na kasku, tak więc nie będę go ściągał. To będzie dziwnie mi z tym kaskiem pokazać. Ale ten fotel w Fazerze nie jest za wygodny, więc zamówiłem sobie taką żelową poduszkę. Jest ona ciężka. Wydawało mi się, że to będzie lekkie, ale to jest ciężkie. I sobie ją tutaj, może tak, sobie ją przymocuję. Nie przymocowuję jej na razie, przymocuję ją gdzieś pomiędzy w trasie. Tu jest tylko na takie sznureczki, tak więc szybki montaż. Przymocuję ją w trasie, żeby mieć te porównanie, czy lepiej bez, czy lepiej z. Dobra, przymocowałem sobie mikrofon, ale jak długo on wytrzyma, to nie wiem. Tak więc jadę wypróbować tą poduszkę na siedzenie, która jest żelowa i ponoć fajnie działa. Opinie ma najlepsze z tych, które tam oglądałem. No i chciałbym po prostu tutaj w krótkim filmiku powiedzieć wam, czy taką poduszkę opłaca się zakupić i czy jest różnica bez i z. Dlatego też nie zakładałem tej poduszki od razu, tylko założę ją po jakimś dystansie, żeby jednak wiedzieć na 100%, jak to jest bez i jak to jest z, bo to jednak się czuję inaczej za każdym razem. Strofa, raz śnieg, dzisiaj chyba z dwa razy śnieg padał. Jak będę miał ten filmik, to wrzucę go gdzieś tutaj, pokażę wam. Deszcz, słońce, no kwiecień, plecień poprzeplata, trochę zimy, trochę lata, no i w sumie racja, ten kwiecień taki jest. Ciężko nawet gdziekolwiek jechać, bo zobaczcie, tam świeci słoneczko, tam świeci ładnie słoneczko, a tam jest ciemno. A za mną, no za mną jakoś tak jeszcze idzie.
Tak więc bez poduszki tutaj te siedzenie w Fazerze nie jest za bardzo wygodne. W sumie ono nie jest w ogóle wygodne. Plecaczka pasażera to już tym bardziej. Fazer jest turystycznym motocyklem, tak więc tutaj siedzenie przydałoby się jednak, żeby było dość wygodne. Terminy na przerobienie siedzenia, no to czas oczekiwania około 3 miesięcy tapicerów. Dlatego ja sobie zamówiłem poduszkę, chcę tą poduszkę wypróbować i jeśli ta poduszka się spisze, no to nie będę przerabiał siedzenia. Nie nowa taka kosztuje około, nie wiem, około 200 zł z tej firmy, co ja mam, co sobie zamówiłem. Dobra, zjeżdżam sobie tutaj na przystaneczek. Mam nadzieję, że żaden autobus nie będzie jechał, a zresztą w Niemczech i tak można stać na przystanku parę minut. Zamontuję szybko tą poduszkę. Dobra. Tak więc mam mega nadzieję, że ta poduszka zrobi robotę. Może na razie ją tak delikatnie, żeby tylko tu nie zjechała. Może tak? Czy nie? Nie, lepiej nie. Dobra, no to normalnie.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tam nic nie będzie ten? Trochę te sznurki długie. No dobra. Trochę będzie latać. I... A. To sobie później na spokojnie lepiej przymocuję.
Uwaga. Na pewno czuję żel. Czuję, że coś tam <laughs> pływa. Znaczy pływa, że jest takie miękkie. Kurczę, jest miękkie. Ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Wypróbujmy to należycie, tak jak trzeba. O kurczę. Trochę się pupa ślizga. Piękne słońce, a za chwilę będzie deszcz. I ja w ten deszcz na pewno będę miał takie szczęście, że ja w ten deszcz wjadę. Dobra, ale co do poduszki? Kurczę, miękko.
Znaczy miękko. Nie jest to miękkie, ale jest to takie... No, siedzi się całkiem inaczej. Ja to jeszcze na pewno będę próbował kilka razy. Ale no... No kurczę. Jest fajnie. Jest dużo wygodniej. Nie, na pewno. Nie, robi robotę. Troszeczkę zjeżdżam, to muszę przyznać. Ale ze względu raczej na te spodnie, bo to są spodnie zimowe na chyba na narty. Więc pewnie dlatego troszeczkę ślizgam się na niej. Ale nie jest to ślizganie takie nie wiadomo też jak bardzo. A, ona mi też do góry poszła. Dobra, to ja muszę ją trochę <laughs> mocniej przymocować, bo ona mi lata. Naprawdę jest elegancko. Siedzi się dużo lepiej. Nie boli pupa, tak? To czuć od razu. Bo jak się siada na tym twardym, no to jak usiąść na kamieniu. A tutaj czuć, że się siedzi na czymś miękkim. No nie na miękkim, bo to nie jest takie uczucie, że pupa się wbija, tak jak w chopperze miałem w Virago, że wbijałem się w siedzenie. To też było niekomfortowe. A tutaj ten żel jest taki, że no kurczę, no nie miękki, ale wygodny. O, deszcz pada. O, i znowu to miałem. Miałem piątkę, miałem szóstkę, chciałem wrzucić znowu szóstkę. Dlatego ten wyświetlacz biegów, który będę niedługo montował, na pewno mi się przyda. Dobra, trzeba uciekać. A stamtąd przyjechałem. Czyli to tak szło w sumie stamtąd tam. Dobra, no to takie podsumowanie w sumie, bo no nie mam na razie co więcej mówić. Muszę troszeczkę na tej poduszce pojeździć. Może jak mi się uda dzisiaj zrobić trochę kilometrów, jak mnie ten deszcz nie zaatakuje bardziej, no to powiem coś jeszcze więcej, ale co tu więcej mówić? Czuję, że nie bolą mnie pośladki. No i to jest chyba najważniejsze, tak? To siedzenie, które było oryginalne, które jest oryginalne, siedzę na siedzeniu i pośladki mnie bolą. No czuję, że siedzi się na kamieniu. A tutaj z tą poduszką żelową, która ma 1,5 centymetra bodajże żelu, jest dużo lepiej. Ja nie wiem, czy to będzie się odwzorowywać na trasie, czy też będzie tak mega miło. No fajnie, mokro. Czy będzie tak mega fajnie, czy po prostu teraz to jest moje takie wrażenie, ale no nie odczuwam tego bólu. Tego bólu, tego wciskania się, tego kamienia w pupsko.
Tak więc na razie jest ok. Zobaczymy, co dalej i myślę, że będzie dalej mega i będę zadowolony. I nie będę musiał przerabiać mojego oryginalnego siedzenia. Dobra, przejechałem parę kilometrów na tej poduszeczce, nie za dużo. I jak na razie jest mega. Będę jeszcze dzisiaj może, jeszcze na pewno zrobię z 15 kilometrów, dlatego że muszę wrócić do domu, a tyle mam mniej więcej odtąd. I myślę, że jeszcze tutaj coś powiem, ale raczej nie będzie to <laughs> nic innego jak to, że jest ok. Chyba że naprawdę zmienię zdanie. Czuję cały czas zimno w pośladki, w pupę, ale czy to jest od żelu? To nie wiem. Bardzo możliwe, że ten żel zanim się zagrzeje, to troszeczkę mija i że jest on cały czas chłodny. Na pewno właśnie jest to zimno, takie jak na przykład nieraz się z lodówki wyciąga te właśnie żele takie chłodzące, to tutaj czuć taki chłodek, jak już ten żel jest, się trochę wepchał, ale okej. To czuć ten, jak już ten żel jest taki troszeczkę cieplejszy, to i go się przyłoży w inne miejsce na swoim ciele, no to czuć, że on jest dalej z lodówki i tutaj tak samo jest. No i to zjeżdżanie troszeczkę też denerwuje, ale wydaje mi się, że ja na tym żelu nie jeżdżę. Możliwe, że poduszka jeździ na siedzeniu. I to chyba tak jest. Ta poduszka rusza się na siedzeniu. O, i tak jak mówiłem, ja latam razem z poduszką. Nie latam na tym, bo tu jest ok. Latam po krześle. Po fotelu. Nie, tam leje. Dopiero uciekłem od deszczu i znowu deszcz. Ale tak jak mówiłem wcześniej, ta poduszka jest wygodna. I raczej na razie zdania nie zmienię, no chyba że jeszcze troszeczkę w dłuższej trasie, bo dzisiaj to, nie wiem, 30 km, nawet chyba z poduszką, znaczy ogólnie 30 km z poduszką gdzieś ze 20. No tak jak mówiłem, czuć różnicę, ale na dłuższą metę czy to się spisze? Nie wiem, na razie się spisuje. Jestem zadowolony, na pewno nie będę żałował.
Tak więc warto. Warto kupić taką poduszeczkę. Dobra, bo robi się ciemno, więc wracam powoli do domu. To, co już miałem powiedzieć, to powiedziałem o tej poduszce. W takim pięknym miejscu jak tutaj chciałbym dzisiaj zakończyć odcinek. Zobaczcie, jak to jest pięknie. Ja lubię jeździć po takich drogach, gdzie jest las, gdzie droga jest taka, takie zakręty są, to jest piękne. Poduszka spisuje się na razie znakomicie. Dam wam znać, jak się będzie spisywała w dalszym jej użytku. Mam nadzieję, że jak najlepiej i że przyniesie to mi duży komfort. Na pewno jest duża różnica i polecam, jeśli ktoś ma dylemat, czy kupić, czy nie, no to warto kupić, bo jest naprawdę spora różnica. Tak więc dzięki za to, że jesteście, za to, że komentujecie moje filmy, wyświetlacie te filmy. Ostatnio jest coraz więcej wyświetleń, co mnie naprawdę bardzo cieszy i z całego serducha wam za to dziękuję. Ja się teraz z wami żegnam. Ostatni kawałek drogi przede mną właśnie w takim pięknym lasku z zakrętami. A w sumie zobaczcie to na przyspieszeniu. Dzięki wielkie, na razie!